Look at the town. Ghost town. Shut forever. Winter sale, half price. The shop empty. It's not gonna open ever, ever again. That's Tory and Labour Party. That's what they're doing to our town. That's what they're doing to Wrexham. Stop begging for freedom. Fight for it. Who is it? Is it Claire?
Yes, it is.
Claire, how are you? It's Sebastian Ross, and I got a phone call from Bristol, I believe, uh, from the UKIP branch, asking me to call you.
Oh, hi. How are you?
I'm all right, I'm all right.
I understand that there is a march planned for Monday.
Uh, it's not much, really. How do you know, first of all, please? Can you tell me, how do you know these things?
Uh, well, we've received some information.
I'm a candidate for UKIP. I'm standing for UKIP in Wrexham. So we will be campaigning on Monday.
Yeah?
That's it. That's all.
Okay, so what information can you give me?
Uh, I have to tell police I'll be campaigning or, or what? I don't get it.
Okay, well, in, in relation to it, the information that we've received is that you're planning a march in Wrexham.
I'm telling you, I'm planning campaigning for UKIP.
Right, well, if it's, if it's for, for a march, then there's a legal requirement to inform us in writing.
Uh, why are you asking me about March for the third time? And I'm saying it for the fourth time, and I'm telling you for the fifth time, I will be campaigning for UKIP.
Well, that's why I wanted to speak to you, because I need to be in possession of the full facts.
Exactly. And I'm telling you for the sixth time, I'll be campaigning for UKIP.
Mister Ross, where do you, where do you live?
Yep. I, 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 find, I find it like you're trying to intimidate me, not, not to go and campaign.
No, not at all. Not at all, Mister Ross.
So I was called by the police today. They're trying to intimidate me not to campaign in Wrexham. The police lady called me asking what I'm gonna do on Easter Monday. I said, it's not your business. She kept asking me, where do I live? How many people is gonna meet on the street? I said, it's not none of your business. Yeah, I'll be campaigning. I will not be intimidated. I will not be begging for my freedom. I will be fighting for my freedom, fighting to the end.
To help save lives,
You look at me with.
stay at home.
Stop begging for freedom. Fight for it.
Once you stop those people in society who are capable of creating wealth, who can start up a business from nothing, mm-hmm. build up a big business. Yes, they benefit themselves, but look at the number of people they employ.
Skoczyliśmy, coś się przestawiało, chłopaki, dziewczyny. Na chwilkę tylko jesteśmy. Wiecie, mówiłem, że odwołane, szkoda, że jest odwołane wszystko, bo pogoda, mikrofon, bo pogoda jest naprawdę superancka. Dzisiaj jesteśmy, a mówię tutaj o Walii, o naszej części, o północnej Walii, naprawdę, na pewno ludzie są nad morzem, nie ma was dużo, ja wszystko rozumiem. Wrexham, zakupów ludzi pełno na ulicy. Myśmy chodzili i roznosili tylko trochę ulotki, bo naprawdę nie chcieliśmy robić szumu. Pogrzeb był, tak, pogrzeb był księcia Filipa, trzeba uszanować to, że oni mają dzisiaj żałobę. Ludzie, którzy może mieszkają tu długo w Wielkiej Brytanii, też się identyfikują jakoś z rodziną królewską, nie mam pojęcia. Jutro mamy swoje plany, mamy swoje zajęcia, także nic nie będzie. Cały tydzień chcemy zarzucać całe miasto ulotkami, a w sobotę piętnasta jak zwykle. W sobotę o piętnastej widzimy się wszyscy w Wrexham. Ma być mnóstwo ludzi, mam nadzieję, że będzie mnóstwo ludzi, ma być pogoda taka piękna jak dzisiaj. A za dwa tygodnie, w niedzielę, planujemy, zobaczymy to w sobotę, może w Wrexham, w niedzielę Snowdonia. Taki jest plan, że spotykamy się nad Snowdonią, wszyscy Llandudno, Rhyl, Bangor, Connah's Quay, to Flint. Spotkamy się i Wrexham oczywiście, jak najbardziej. Snowdonia, naj, najwięcej osób, wejdziemy sobie wszyscy razem grupą flagi, zaczniemy polską flagę na szczycie Snowdonii i opowiemy, że to jest dzisiaj Polska już w górach, nazwiemy ją Śnieżka i będzie koniec tych takich tam dziwnych, brzmiących nazw. A tytuł dzisiejszego live'a taki krótki, krótki tylko wzmianka, bo i z ulotkami biegaliśmy tutaj z ekipą, było nas na początku rano sześć osób, teraz trzy, bo musieli jechać gdzieś reszta. No i było lekkie spotkanie z panią, z taką zatwardziałą komunistką,
Pół faszystką, pół komunistką z Labour Party, która próbowała nam wytłumaczyć, że to jest obrzydliwe, co my robimy, że roznosimy ulotki jakiegoś Sebastiana Rossa, zamiast głosować na jej partię Labour Party. No tutaj kolega, który z nami jest, Mateusz, jej powiedział, Labour Party to jest komunistyczna partia. Ona, że nie, w życiu komunizmu prawdziwego jeszcze nie było. Próbowano na Kubie, próbowano gdzieś tam, ale Amerykanie nie pozwali, niedobre kapitalisty. Związek Radziecki nie był w ogóle komunistyczny <clears throat> i w ogóle, że jak to my nosimy ulotki U KIP, przecież to są bandyci, jacyś nienawidzą imigrantów. Za chwilę zapytała się, skąd jesteśmy, chłopaki mówią, że z Polski, to ona mówi, że nas wykorzystują, a my mówimy, że nikt nas nie wykorzystuje, my robimy, uważamy to, co za słuszne. Powiedziała to wynocha do swojego kraju, wy rasiści, wy, i wy jak obcokrajowcy, jeszcze raz przyjdzie, to mój mąż przyjdzie i was pobije na, na tutaj na progu, także no <clears throat> zatwardziała, zatwardziała, taka typowo faszystka taka, że co, co jest nie jej pomyśli, to trzeba bić ludzi i głowę odkręcać i oczy wydłubać.
Także takie trochę beznadziejna gadka. Jeszcze raz, dlatego, dlaczego to robię? Wiem, że to jest nudne, przynudzam, Mario, to jakbyś mógł link, rejestrujcie się do głosowania. Zostały dwie doby, dwie doby i kilka godzin. Jutro niedziela, później poniedziałek już będzie godzina ta sama i do północy, tylko do wtorku. Rejestrujcie się, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Fajnie będzie, jeżeli pokażemy im jak najwięcej głosów, że zebraliśmy. Na dole jest link, a obok są dwa Q R kody, jeden do GoFundMe, które nie popychamy. Jak ktoś ma ochotę, wpłaca, a jak nie, to nie. Pieniędzy jest wystarczająco, nawet może jeszcze jakieś będą resztki zostaną, to pomyślimy jeszcze, co jakieś plakaty dorobić. No ale najważniejsze, re-, rejestrujcie się. Dowiedziałem się dzisiaj, że podobnie część ludzi na pewno jest już jakoś zarejestrowana do wyborów, bo podobno jak się wypełnia jakieś inne dokumenty też, to automatycznie na ten rejestr się wchodzi jakoś, także miejmy nadzieję, że nawet więcej was jest zarejestrowanych, także będziemy później, ale te dwa dni, wiem, że to nudne, jutro znowu będę was prosił, w poniedziałek będę na mieście znowu i was prosił, a jak się skończy tylko ta rejestracja, ten, ten deadline minie, będziemy mogli trochę odetchnąć już, no bo kto się nie zarejestrował, to się już nie zarejestruje i mam nadzieję, że znowu będziemy mogli zapraszać gości i rozmawiać. Sebastian Piton jest bardzo chętny, żeby spotkać się z nami, ale ja mówię, że bardzo zajęty kampanią byłem, to naprawdę nie miałem głowy do tego. Pomyślimy o jakichś osobach, żeby z Polski pozapraszać. Może ludzie jak e, Czujny, czy e, Piotr Biedka, to on jest zalatany za bardzo, ale Czujny był u nas nie raz, może spotkamy się znowu, co u nich słychać. E, tylko jest taki problem, e, że ja nie rozumiem ich za bardzo. Oni mówią, że e, no właśnie on, ona, ona, on napisał, że szkoda, że jej nie nagraliście. Tak, bo to by było super nagranie, to było do pokazania, jak Labour Party najpierw zaczęło od tego, że U KIP to są rasiści i faszyści, gdzie później powiedziała e, angielskimi słowami, możemy, tu jesteśmy live, fuck off to your country i jak przyjdziecie jeszcze raz e, do mnie na próg, to mój mąż wyjdzie i was pobije. Jej tolerancja się skończyła <clears throat> szybko, trwała pięć minut. E, tak, jak to u komunistów. Związek Radziecki nie był komunistyczny, ktoś, ktoś napisał i ten. Oni nie mają pojęcia tacy ludzie, którzy głosują na komunistów całe życie. E, jeszcze raz, e, jak tylko skończą się rejestracja, e, zapraszamy. Aha, mówiłem, co mówiłem, czujny kropka p l. Oni mają takie podejście, e, tylko nie wybory, tylko nie polityka. Dzisiaj na YouTubie tutaj jakieś komentarze, jakieś kolegi mi tutaj pisze, aha, zawiodłem się znowu, ty polityk, e, to nie tak, nie tędy droga, no to dobra, którędy droga, pokaż mi plan. E, musimy pozbyć się wszystkich polityków, no to, no dobra, okej, okay. Rozumiem twój plan, daj mi jakiś plan działania teraz, a nie tylko e, jaki końcowy efekt, co byś chciał zrobić, no trzeba się ich pozbyć. No to nie wiem, no to nie rozumiem. <laughs> Obóz, czy to ty chcesz robić, czy co, czy, chyba że masz jakieś tam czołgi zaparkowane i kilka Spitfire'ów i tam jakieś moździerze w piwnicy, to tak, no to możemy próbować, tak? Ale jak ty masz tylko Facebooka i telefon i ty mówisz, że ty masz plan na pozbycie się patriokracji, czy jak to tam nazywasz, to, to ja nie wiem, no to ten słaby masz ten plan. No chyba że macie A co ze Zmywak? Po jakiej stronie on staje? Właśnie. Chciałbym się, chciałbym się ze Zmywakiem skontaktować. Bardzo fajne ma te filmiki polityczne, ale takie prześmiewcze, dlatego, dlatego i ma z tego pieniądze też i życzę mu powodzenia. Bardzo się cieszę, że zarabia na tym. Reklamy są u niego na filmach. Ja od początku, jak założyłem kanał YouTube, to napisałem o monetyzację i, <laughs> i dostałem maila z YouTube'a, że mi się w głowę puknął, że ja chcę jakąś monetyzację od nich, jakieś grosze od nich, że te treści, co ja tu umieszczam i jeszcze ja bym chciał od nich jakikolwiek grosz. Ale Zmywak, bardzo fajny kontakt by było złapać, bardzo fajne ma te filmiki i bardzo miło byłoby się skontaktować i, i zobaczyć, czy, czy w ogóle interesuje się takimi rzeczami, czy może nawet nie będzie chciał rozmawiać, powie, e, przepraszam, skoro ty, Sebastian, politykę, to ja wolę swoje tutaj skecze robić na internecie i, i sobie spokojnie żyć. Zobaczymy, ale, ale Zmywak będziemy. Jak skończy się rejestracja, czyli jeszcze jutro i poniedziałek, we wtorek może sobie odetchniemy, a od środy spróbujmy już gości zapraszać po to, żeby, żeby tutaj było ciekawiej, bo wiadomo, że jak sam tutaj do was peplam do tego mikrofonu, to nic ciekawego nie dzieje się. Rejestrujcie się do wyborów. Im więcej ludzi się zarejestruje, tym fajniej. Od przyszłego tygodnia zaczynamy zapraszać gości. Justynę wciśniemy oczywiście, ją wymusimy, tam ją zaszantażujemy jakimś tam mailem, powiemy, jest twoja piosenka, to musisz tu się zjawić. Mam nadzieję, że nie będzie za mocno zajęta i gości z Polski popróbujemy zapraszać. No i rzeczywiście z Wielkiej Brytanii, bo Jabłonowskiego, Osadowski tak, Jabłonowski też e, będzie, ale to musimy jeszcze parę rzeczy, u... bardzo chętnie, nie wiadomo, czy będzie chciał też przyjść do nas tutaj, e, ale fajnie by było, ja bym chciał pogadać sobie w cztery oczy, nawet na odległość przez internet z kolegą Jabłonowskim, bo no niektóre ma poglądy takie co najmniej dziwaczne, a niektóre ma bardzo fajne poglądy na, na życie, także miło by było się spotkać. Dobra, piętnaście minut minęło, króciak ma być po to, żeby, po to, żeby to poszło dalej, bo chodzi o wybory, o, o zapisywanie się. Zapisujcie się do wyborów. Za dwa dni skończę truć wam. W poniedziałek pod chatą polską będę stał i pod Kacperkiem, tutaj przy Tesco bardziej, przy tej drugiej chacie nie, bo tam szkoła, tam rodzice z dziećmi chodzą, lepiej tam nie chcę, żeby tam jakiś council się nie doczepił, że jakieś przepisy im łapie, łamie. Pod chatą polską myślę tak o godzinie piętnastej, szesnastej już będziemy pod tą drugą krążyć po tym rondzie, tam kolega tutaj ze mną będzie, bardzo lubi tajską kuchnię, tam to pewnie tam zajrzy, nosa wsadzi tam w makaron, w makaron z krewetami zanurzy nosa. <laughs> Z pyska krewety będą mu wystawać, żywe takie jeszcze i, i się motać, tam miotać w ustach jego. Do zobaczenia, żegnamy i jutro o tej samej porze znowu będę wam przypominał, dlaczego się nie zarejestrowaliście jeszcze. Heja.